Cześć, witajcie, ja jestem Dawid, a to jest drugi odcinek z serii Przygody Podróżnika. Pokażę wam, co zbudowałem. Tyle mi się udało na razie zrobić. Łóżeczka tu mam. No i na razie tyle. I zabrałem trochę drewna. Tutaj. Przero- przerobimy sobie je na deski. Dobrze. A z desek zrobimy patyki, a z patyków zrobimy drabinki. No, powinno starczyć. I udamy się dzisiaj do kopalni. Przynajmniej stworzymy jakąś prowizorkę. I stwórzmy sobie kilofy. A kopalnię zrobimy... Gdzie tu zrobimy? Szybkie miejsce. Tutaj. Wykopiemy szybciutko i spadam do kopalni. Pochodnie będą co dwie kre... Nie. Tak, co dwie kredki odstępu. A ja teraz zrobię krótkie cięcie i zaraz do was wracam. Dobra, jestem już ponownie. Aj, drabinki.
Radzę wam nie kopać pod sobą, tak jak ja to robię, gdyż możecie wpaść do jaskini albo do lawy. No i możecie to skończyć przykrym zakończeniem gry. To was uprzedzam, bo ja już tak spadłem. Ale to były moje początki gry. Teraz już wiem, jak się z takim czymś sobie poradzić. Diamenty występują naj-, najczęściej gdzieś tak od szesnastego poziomu w dół. Na tym najniższym no też znajdziemy diamenty, ale już tak rzadziej troszkę. Na jakim ja gram poziomie trudności? O kurde. Odcinek może być mało ciekawy, jak każdy skop. No właśnie. Chyba się zacznie być ciekawy już odcinek. Nienawidzę jaskiń. Ups, on tam spadł teraz. Mam jakieś śmieci. Zobaczmy. Takim trikiem. No dobra. Coś tam naprawiłem. A ja pochodni nie mam za dużo. No i może być kłopot. Chyba że będę miał ogromnego farta i ta jaskinia nie będzie duża. No nie ma potworów w okolicy. Tam się zaczyna jakaś zgraja. Kurczę, zgubiłem się z czasem i nie wiem, ile już minęło.
No, sporo tego węgla. O kurczę. Do tej jaskini chyba się innym razem wybierzemy, bo ja nie jestem na to przygotowany aktualnie. Nie mam mięsa, nic. O kurde. Zaraz pewnie coś na mnie wyskoczy. Będzie po mnie. Znając życie. No, tak też mówiłem. Ale to na szczęście nie jest creeper albo ten szkielet. Z nimi to ja mam problemy. I po pochodniach, super. Ale złożę węgla. O, mam jakieś patyki. To się coś z tego zrobi jeszcze. Nie jest to za duża sumka, ale zawsze coś. O, tutaj było. Niedługo muszę sobie sprawić nowy mikrofon, ponieważ ten ma za duże szumy, generuje. Znaczy two-, tworzy, jak mówię. Nienawidzę takiej jaskiń.
Często się w takich gubię właśnie. I potem trzeba ciężko kopać w górę. No i raz mi się stało tak, że jak kopałem tak w górę, to zleciał na mnie piasek. No i dedłem, a itemków tam już nie było niestety. Nie wiem, jak to się stało. Aha, tam był piasek, to pewnie się mo- mogły zniszczyć. Gdzie ja to jestem teraz? A, tutaj było żelazo, a tu węgiel. Tu. A tam co jest? Złoto? Ja tak nisko jestem? O, trzydziesty ósmy poziom już mamy. Oj, oj, oj. Jak w tej jaskini nie, będę, nie będzie diamentu, to ja się załamię. Porażka będzie. Za niedługo zbudujemy też coś z wełny, jakiś pixel art albo, nie wiem, posąg. Czy tam pomnik, jak wolicie. No tak, mikrofon sobie poprawiłem. A w miłej wiadomości co, co do poprawy wyglądu jaskiń, to będzie taka, że W wersji jeden kropka osiem nadchodzącej, e, wielkimi krokami będą takie jakby ruiny i kaniony. Oraz to, co na, to, na co długo tak czekałem, czyli nowe oświetlenie. Miało być w jeden siedem, ale nie było i dodali jakieś głupie nożyczki. Gdzie ja mam teraz iść? Słuchaj, tutaj chyba, nie? Co to jest? W trzecim odcinku chyba dokończymy tą, yy, plądrować tą jaskinię. A jak nie, to ją sam splądruję. A w trzecim odcinku zrobimy coś innego. Coś może pobudujemy? Nie wiem jeszcze. Być może wieża to będzie. Zaraz będę chyba kończył. Gdzie było wyjście? Tu. Chyba, nie? Tak. Tu. Wow. No ja zaraz będę kończył już, panowie, powoli. Bo nie wiem, jak to mam z czasem. O kurde, tylko nie on. Dobra, ja już kończę. Zostaw komentarz, łapkę w górę. Cześć.